Paweł Wechterowicz, firma Enza Zaden. Jestem dzisiaj w firmie Stanek Onions. Jest to firma, która przerabia cebulę na biało, na rynki europejskie i na rynki polskie. Tu jesteśmy w miejscu, w którym cebula trafia już do nas po pierwszym sortowaniu i nazwijmy to pierwszym przedmuchaniu do dziewczyn, gdzie one obierają to na stołach obierczych. Zauważmy taką rzecz, że nad głowami mamy wentylatory nie przez przypadek. Natężenie tutaj tych gazów jest tak wysokie, że gdy wchodzimy do samego pomieszczenia, to już nam się chce płakać. Pierwsze, pierwsza segregacja ustawiona jest na dwa i pół do trzy Jeśli chodzi o y, mniejsze cebule, odpad od razu tutaj trafia, dziewczyny obierają.
Centymetry.
Mamy dwanaście stanowisk. Jest, jest firma Stanek Onion, Onions, bo to są cebule, jest w stanie w ciągu jednej godziny na jednym stanowisku przerobić od sześciuset do siedmiuset kilogramów, jeśli dobra cebula, e, materiału. Także na dwunastu stanowiskach wychodzi siedem tysięcy dwieście kilogramów w ciągu jednej godziny. Przy dziesięciu godzinach pracy wiemy, jaka to jest ilość. Są to trzy auta. W sezonie praca jest dwadzieścia cztery godziny na dobę zmianowo. Tutaj trafia to do kosza, ten kosz potem trafia do chłodni, to jest bardzo ważne, cebula musi się wychłodzić, musi e, uzyskać odpowiednie parametry. Potem z tej chłodni cebula trafia do pomieszczenia, w którym jest myta i pakowana. Jak to wygląda? Proszę zobaczyć. Tutaj cebula trafia do kosza podawczego w tym miejscu. Teraz tutaj mamy podniesione urządzenia myjące, e, trafia na szczotki. Ona jest spłukiwana, powietrze, szczotki, to wszystko czyści nam tą cebulę. Podajnikiem podawany jest na ostatni stół selekcyjny. Ten stół selekcyjny możemy przestawić w jedną lub w drugą stronę. Już mówię, o co chodzi. Z tamtej strony mamy rampę, gdzie stoją pracownicy i czyszczą, sortują tą cebulę. Tutaj podawana cebula jest na big bagi. Tam mamy wagę i od razu ostreczowane, opaletowane i jedzie. Zaś z drugiej strony musimy znowu kawałek się przejść. Dzięki możliwości współczesnej kinematografii jesteśmy już przy wagopakowarce, gdzie pakowane jest dwadzieścia pięć kilogramów białej cebuli w bluebega. Ten bluebag przechodzi jeszcze do wagi kontrolnej. W przypadku, gdyby waga była nieodpowiednia, system zatrzymuje wszystko i trzeba tą wagę skorygować. Trafia to do zgrzewarki. Taki ładna, już wypchana cebulą. Można to tak fajnie pokazać, bo ona jest niebieska, cebula biała, żółta. To tak fajnie wygląda, jak gdyby pod ultrafioletem. Przechodzi tędy i trafia do tego magicznego miejsca. Niektórzy myślą, że jest to miejsce, w którym dochodzi do dezynfekcji cebuli, napromieniowania cebuli. Nie, jest to wykrywacz metali. Żeby w tej cebuli czasem nie trafił się jakiś nożyk, jakiś element yy, metalowy. Przechodzi tutaj, żeby nie było żadnego metalu.
Trafia na miejsce, gdzie już w dwudziestopięciokilogramowych opakowaniach składany jest na palety, zbierana jest ładna tona i to jedzie do U K, United Kingdom, Great Britain czy po prostu Wyspy Brytyjskie do Anglii. I tak wygląda mniej więcej ten przebieg, jak to można by powiedzieć, zamiany złotówki na funty.